Cześć wszystkim, ja nazywam się Michał Mielnik, a skoro jestem w pokoju hotelowym, jest początek marca, a na sobie mam opaskę realme, to możecie wywnioskować, o czym będę dzisiaj rozmawiał. Opowiem Wam o premierze realme w Barcelonie. Co prawda smartfony realme 14 Pro i 14 Pro Plus w Polsce były już dostępne i to im głównie było poświęcone to wydarzenie, tak miałem okazję zobaczyć także na miejscu kilka ciekawych rozwiązań, które będą definiowały przyszłość realme, ale i podejrzewam całego rynku mobilnego. Jeżeli jesteście ciekawi, co realme ma do powiedzenia w temacie przyszłości, no to zapraszam do oglądania. No ale dobrze, skupmy się na tym, co było najważniejsze podczas tego wyjazdu. Smartfony realme z serii 14. Tak się składa, że mam obydwa. One w redakcji trafiły także do Arkadiusza i Arek zrobił materiał, w którym pochyla się nad realme 14 Pro Plus, dlatego ja będę tylko mówił o najważniejszych rzeczach. Co do szczegółów myślę, że Arek powie Wam więcej, to będzie gdzieś tu albo tu. Natomiast co do tych smartfonów, cieszy mnie, że realme nie poddaje się w proponowaniu dobrego fotograficznego urządzenia w średniej klasie cenowej i oczywiście o końcowych rezultatach powiem w recenzji. Natomiast teraz mogę powiedzieć, że są to urządzenia ciekawe, chociażby ze względu na zastosowanie trzykolorowego systemu diod. Także możemy regulować tutaj nie tylko jasność naświetlenia, ale i temperaturę, tak by dopasować się do warunków, jakie oferuje nam otoczenie lub by osiągnąć pożądany artystyczny efekt. Na te smartfony warto jednak patrzeć nie tylko ze względu na fotografię, choć ta w realme 14 Pro Plus jest ciekawa, bo mamy tutaj obiektyw trzykrotnie przybliżający. Nadal jest to jedyny średniopółkowy smartfon z peryskopowym obiektywem, ale mamy tutaj także dużą matrycę główną od Sony o rozdzielczości 50 megapikseli i w ogóle z tyłu dzieje się najwięcej. Tu mamy wersję z wegańską skórą. To jest wersja, której obudowa zmienia kolor pod wpływem chłodnej temperatury i wtedy robi się bardziej niebieska. Być może widzieliście to już na wideo, które też publikowałem na naszych mediach społecznościowych. Jak nie, no to zapraszam do obserwowania. Nie chcę robić recenzji tym smartfonom, natomiast mogę zaznaczyć, że są to smartfony trwałe ze względu na to, że przeszły testy zarówno na IP66, jak i 68 oraz 69. Są w stanie wytrzymać zanurzenie w wodzie, poradzą sobie także z bardzo ciepłą wodą. To wszystko przy wyglądzie, który jest dość niepozorny, a w środku kryją się także akumulatory o pojemności 6000 mAh w obydwu tych smartfonach. Też super sprawa i myślę, że to przełoży się na czas pracy na jednym ładowaniu, ale ponownie zachęcam Was do przeczytania recenzji, gdy ta pojawi się na chip.pl. Ceny tych telefonów być może już znacie. Są warianty 8/256 i 12/512 GB dla obydwu modeli. Najdroższy realme 14 Pro Plus z największą pamięcią kosztuje 2499 zł albo 2299 do 16 marca. I ta zniżka o wartości 200 zł obowiązuje przy każdym z tych modeli, o ile oczywiście zdecydujecie się je kupić do 16.
Ale porozmawiamy sobie o innym smartfonie, którego niestety nie mam w rękach. Mam nadzieję, że <laughs> będę miał go w rękach niebawem. Bo co powiedzielibyście na smartfon, do którego możecie przyczepić pełnoprawny obiektyw z waszego aparatu? Być może jest to wizja, którą już słyszeliście. W końcu Xiaomi próbowało podobnych rzeczy przy Xiaomi 12S i oczywiście inni producenci też czasem zachęcają do tego, żeby coś przykręcać do smartfonu. Natomiast koncept realme Ultra, tak go nazwę, jest urządzeniem, które faktycznie fotograficznie może osiągnąć więcej niż typowy smartfon właśnie dzięki zastosowaniu sporego obiektywu. Wiemy o tym, że realme wcisnęło do tego aparatu matrycę typu pierwszego, potocznie nazywaną jednocalową, choć ona faktycznie nie ma jednego cala przekątnej. Pomijając nazewnictwo, jest to pewne osiągnięcie, a jako że producent zrezygnował z soczewek, no to potrzebujemy obiektywu, który będziemy dokręcać do tej obudowy. Nie można było tego urządzenia dotykać, nie można było zrobić sobie nim zdjęcia, ale można było zobaczyć porównanie z iPhone'em bezpośrednio na miejscu. Oczywiście porównanie nie do końca sprawiedliwe o tyle, że obiektywy przybliżające w smartfonach z reguły nie są najlepszej jakości, gorsze są tylko te ultra szerokokątne, no ale tutaj przetwarzanie zawsze ostro pracuje i pojawiają się też szumy czy artefakty. Jeżeli dodamy taki fizyczny obiektyw, tak jak to zrobiło realme, to efekt jest naprawdę dobry. I to jest pytanie do Was, czy wszystkie smartfony fotograficzne powinny mieć opcję doczepienia takiego obiektywu? Poza zwykłymi aparatami mieć na przykład jeszcze w środku matrycę, do której można ten obiektyw dokręcić i wtedy robimy z tego pełnoprawny aparat. Skoro płacimy za telefony duże pieniądze, to może dałoby się zapłacić jeszcze więcej i uzyskać takie urządzenie dwa w jednym. Koncept smartfonu realme z doczepianymi obiektywami to tylko koncept, natomiast bardziej realne, o dziwo, okazuje się AI, które będzie trafiało do telefonów w coraz to różniejszych postaciach. Nie imponowało to AI, które realme używa w ramach usługi Next AI do kasowania osób z wideo. Oczywiście na ten moment jest to surowy prompt w Hugging Face. To nie jest jeszcze oprogramowanie, które mogłoby się znaleźć w telefonie. Natomiast wgrywamy wideo, zaznaczamy interesujący nas element i czekamy na wygenerowanie. I czekamy na wygenerowane wideo. Czasem 2, czasem 3 minuty. To nie jest tak łatwe i szybkie jak w przypadku zdjęć, ale jest to rozwiązanie, które w przyszłości, myślę, będzie całkiem istotne. Podobnie jak istotne pewnie będą komendy głosowe, które możemy wprowadzać po to, by edytować zdjęcia. I oczywiście jest to najpewniej konwersja z mowy na tekst, a potem dopiero wykonywanie polecenia, ale jeżeli takie rozwiązanie się pojawi i będzie popularne, to i może pojawi się także w języku polskim, a niektórym jest łatwiej faktycznie takie coś powiedzieć niż napisać. No i możemy w ten sposób na przykład dołożyć do zdjęcia rybki, co było prezentowane właśnie podczas prezentacji. Realme też najpewniej będzie rozwijało technologię, która pozwoli przenieść Wasz rysunek na wyższy poziom, po prostu stworzyć na jego bazie obraz który będzie przekonujący. No i oczywiście są to kierunki sztucznej inteligencji, które myślę będą podobały się konsumentom. I myślę, że to dobra droga dla realme, które ma spore ambicje, bo do 2027 roku chce zwiększyć swoją sprzedaż o 200%. No i żeby to zrobić, będzie musiało proponować rozwiązania konkurencyjne cenowo, ale także i pod względem funkcjonalności. No i będzie musiało się wyróżnić w gąszczu smartfonów. A to, co pokazywał producent, pokazuje też, że jest on w stanie się wyróżnić. To moja krótka relacja. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je. Nadal jesteśmy na targach Mobile World Congress w Barcelonie, więc jeżeli chcielibyście coś zobaczyć, też możecie pisać w komentarzach. Jestem w tym hotelu na zaproszenie realme, natomiast realme nie wpływa na moje opinie dotyczące tych urządzeń. Jedynie formą zobowiązania jest właśnie zrobienie materiału o tej premierze, moim zdaniem i tak po prostu ciekawej. To tyle, co mam dzisiaj Wam do powiedzenia. Zapraszam gorąco do lajkowania, komentowania i zostawania na dłużej. Cześć!